Jezu, trzymaj mnie! Pomóż mi tu! Szybko, chodź. Ty zobacz, tu stoją jakieś dwa Lenory. Może ktoś coś ma, jakieś te proszki niemieckie. Dzień dobry. A my chcieli, szukamy jakiegoś proszku niemieckiego, tutaj nas wysłali. Jezu, jeszcze mi buty, Boże, kochany, moje...
Akurat się pakujemy, ale możemy pani jeszcze coś pokazać.
Tak? Jezu, prosiłabym bardzo.
Teraz pytanie, czy to ma być kolor, czy biały? Jeżeli kolor, to
Jezu. Nie wiem, jakieś niebieskie granulki miały być. No dobrze, to weźmiemy, trudno. Jakie będzie, takie będzie. Dziękuję pani ślicznie, uratowała mi pani życie. Ostatni raz przyjechałam no w ogóle na jakiś targ, nie?
proszę miłego.
Jezu, jakie to ciężkie jeszcze. Dobra, kochanie, jedziemy, bo ja tak zmarzłam.
Nie, przyjechaliśmy tu, ja chcę jeszcze coś zobaczyć.
A co ty chcesz zobaczyć?
No ja chcę coś pochodzić, ja nie przyjechałam tutaj.
Ja, ja w tych szpilkach po tym błocie będę szła teraz.
Ale ja nie przyjechałam tu na darmo, żeby poproszę, chcę zobaczyć, może będzie...
A co ty chciałaś? Ale co ty chcesz tutaj na targu kupić w ogóle?
No chcę coś zobaczyć, może coś fajnego się trafi.
Zachcianki mojej mamy to nie spełnisz chyba. Wydaje mi się, że to jest po prostu nierealne. Jeszcze się taki nie urodził, co by Lidce dogodził. I to jeszcze codziennie, jak baba w ciąży, nie? To raz to, raz to, raz to. To jej nie pasuje, to jej nie pasuje. No ale wiadomo, jak to mama, no. Córka, córka musi spełnić zachcianki mamy. Mam nadzieję, że to jest ten proszek, co miał być, nie? Ty, ale co to w ogóle? Jak ja wyjadę, nie? Może ten odjedzie zaraz, wiesz? Wsiądź do auta, kochanie, bo już pada tak. Ja przepraszam bardzo, ale pani mnie zastawiła tutaj.
Zaraz odjadę, tylko skończę rozmawiać, dobrze? Bo mam ważną rozmowę, przepraszam.
Ale wie pani co? Ja przepraszam, ale mnie nie interesuje, że pani rozmawia. Halo? Ale mnie nie interesuje pani rozmowa. Niech pani odjedzie.
Zaraz, zaraz odjadę.
Zastawiła mi pani auto i to jest naprawdę nie... Halo?
Czekaj, bo jakaś baba, baba mi tu samochód otwiera, poczekaj chwilę, zaraz oddzwonię.
No wie pani co, albo pani wyjdzie z tego samochodu, albo ja nie wiem, co ja tutaj zrobię.
Czy życie mnie rozpieszczało? No na pewno nie. Stałam twardo z, na ziemi, z charakterem faceta. Przeszłam dużo i wiem, że dużo jeszcze przejdę.
Proszę pani, ale dlaczego mi pani samochód otwiera?
Ale no jak no, zastawiła mi pani auto, jak ja mam odjechać?
Na miejscu to nie ma miejsca parkingowego.
Proszę podjechać do przodu, bo chcę wyjechać. Futro mi się niszczy.
Stoję na drzewie.
Dobrze, ale ja pani mówię, skończę rozmowę, miałam ważną rozmowę. Wie pani co?
I skończyła pani tę rozmowę?
Nie, przerwała mi pani.
Bardzo mnie to cieszy. Proszę odjechać, bo ja chcę odjechać moim autem.
Dobrze, zaraz odjadę, skończę rozmawiać i odjadę.
Dziękuję pani ślicznie. Czy ja mam długo czekać? Ja przepraszam. No chyba pani sobie teraz żarty robi.
W tym momencie!
Powiedziałam, skończę rozmowę i odjadę, proszę pani.
Ale mnie nie interesuje!
Interesuje to, niech pani odjeżdża tym autem, bo zaraz pani
Stąd wyciągnę!
Ale to, a pani nie ma prawa jazdy? Chyba pani nie ma, nie można rozmawiać przez telefon, jak się prowadzi auto.
Oczywiście, że mam! Pani mnie zaczepiła! To niech pani odjedzie tylko do
Wyłączy tą rozmowę.
Ważną rozmowę.
przodu! Nie interesuje!
Interesuje mnie to, muszę odjechać. Niech pani wyłączy ten telefon.
Bardzo, poczekaj, zaraz odzwonię, tylko się przeparkuję.
Dziękuję. Masakra totalna.